Hej, z tej strony Ewelina, witam Was w kolejnym odcinku z Clasha i dzisiaj zrobię jedno ważne ulepszenie w moim deku, a mianowicie wymaksuję Royal Gianta. Mogę tutaj jeszcze zrobić mega miniona na max level, ale jak możecie zauważyć, mam tylko sto trzydzieści dwa tysiące golda. Więc no, malutko, sto tysięcy za chwilę pójdzie na Royal Gianta, zostanie mi trzydzieści dwa, no i znowu będę musiała zbierać. Także tak się prezentuje mój deck. Na razie requestuję sobie archerki, chociaż do zapa mam bliżej, ale jednak stwierdziłam, że archerki będę requestować, ale to wszystko w swoim czasie sobie tak powolutku będziemy maksować. Tak jak mówię, wszystko jest do ogarnięcia, tylko po prostu żeby grać, żeby zdobyć tego golda, żeby móc to wszystko ulepszać. Tak jest. Także co, ja biorę się za maksowanie Royal Gianta i zobaczymy, jak mi pójdzie granie na arenie Max Royal Giantem. Powiem Wam, że strasznie przypominają mi się stare czasy, moje początki w ogóle z Clashem, kiedy właśnie grałam Royal Giantem. To były, kochani, czasy. To były, kochani, czasy. A więc co? Lecę z pierwszą walką. Jestem na, aktualnie na cztery dziewięćset i zobaczymy, czy po tych wszystkich walkach, które dzisiaj zrobię na odcinku, czy uda mi się wbić pięć tysięcy. Wy za mnie trzymajcie kciuki, a ja lecę z pierwszą walką. Pamiętajcie o tym, mam tutaj czternasty level, więc <clears throat> może być ciekawie. No i co? Golden Knight na początku, archerki i mega minion. O kurde. Dobra, lecimy z Golden Knightem. Zaskoczył mnie trochę tym Hog Riderem. No i chyba będę grać na Hoga dwa sześć, tak mi się coś wydaje. Więc za chwilę to zobaczymy, czy to będzie prawda, czy nie będzie. Okej. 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 Trafiła mi się Pekka. Ale w sumie spoko. <clears throat> Mówiłam, że spoko. To jednak nie jest spoko. <laughs> Moi drodzy, to, nie, to jednak nie jest spoko. I ja teraz nie mam jak się obronić. Zobaczcie sobie. Ja w tym momencie stracę wieżę. Bo Pekka uderzy trzy razy i po prostu mojej wieży nie ma. Dwa i trzy. I po mojej wieży. Hmm. No to ciekawie zagrałam. To ciekawie zagrałam. Daję sobie zapa. Co? Royal Giant jeszcze? Ej, czy wy widzieliście kiedyś połączenie Royal Gianta z Pekką? Plus Hogiem? O matko, co to w ogóle ma być? Ja się pytam, co to ma być? Ale całkiem nieźle poradził sobie ten Golden Knight z armią szkieletów. No dobra, teraz mam trochę przewagę, bo on wyrzucił Pekkę, więc ja będę mogła coś porobić Royal Giantem. No chyba, że za chwilę mnie czymś naprawdę jeszcze nie wiadomo yy, jaką... Nie, no nie wierzę po prostu w typa, że on ma wszystkie karty na mnie.
O matko, ale mi się trafił typ. Masakra! Widzowie, czy wy to widzicie? Za chwilę ja postawię Royal Gianta i on też postawi Royal Gianta. No, postawił Hog Ridera. Teraz polecę z logiem w ciemno. No myślałam, że tutaj postawi jednak armię szkieletów, ale widzę, że tutaj kolega... Um, ja pierdzielę! Nie no, widzowie, co za kuźwa pech! Co za pech! Ej! Ej, powiedzcie mi, jak on tak gra? Co jest? Ej, ja mam tańszy deck od niego, a on po prostu mi spamuje cały czas tymi kartami. LOL. LOL. Wow, to jednak nie będzie pięć tysięcy. Ale nie poddaję się, lecę z kolejną walką. I ja pierdzielę. Co to był za deck? Ja się pytam, co to był za deck? Widzowie, nie życzę wam tego. Ale powiem wam, że im jesteś niżej na pucharkach, ah, tym naprawdę nie wiesz, co cię spotka. <laughs> Tak, w tym przypadku. O matko. No niesamowite. Nawet tutaj, nawet tutaj się pojawił ten deck. Balon plus, plus pan Lumberjack. O nie, jak ty będziesz mnie tutaj wkurzać, koleżanko, to jest niepojęte. Ja ci muszę po prostu zlikwidować. No chyba, że teraz mi postawi armię szkieletów, ale wydaje mi się, że w tym deku nie ma armii szkieletów. Co jest? Co jest? Dobra, lecę z Golden Knightem, ale zobaczcie sobie, jak ładnie ten Royal Giant na czternastym levelu wymiata. Całkiem naprawdę nieźle. O! osiemset pięćdziesiąt H P na wieży przeciwnika, więc lecę szybko. Down, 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 bang! No i elegancko, widzowie. W końcu będzie chyba jakaś wygrana na odcinku. No chyba, że stanie się coś takiego... Coś, coś złego się stanie, że po prostu wiecie. Jeszcze karetka jedzie. Co? Jeszcze Mega Knight do tego balona? Ja pierdzielę, widzowie, co to w ogóle są za deki? Ja się pytam. <gasps> Co to jest? Co to jest? Ja się pytam. Ja pierdzielę. Widzowie. Przecież to jest niepojęte. Na jakie ja deki trafiam kosmiczne? Jeszcze ruda się pojawiła. Jezus, ja nie wiem, ile jego dek kosztuje. Ale po prostu przechodzi on samego siebie. Dawaj Mega Minion. Param, param. Fajnie, że on tak fajnie daszuje ten Golden Knight. Naprawdę. Zobaczcie sobie, on na jedenastym levelu jest całkiem przyzwoity. Naprawdę.
Całkiem jest kuźwa przyzwoity. Ciekawe, czy mi odpuści? Mhm. Ale już mamy, widzowie, wygraną walkę. Zobaczcie sobie, Royal Giant poskładał razem z Golden Knightem. Nice, w końcu wygrana. Wow, w końcu wygrana. Jaka skrzynka? Silver? Golden. Może być. Może być, ja na tym koncie nie mam pasa, więc... Więc czekamy na silverka jednak. Jednak potrzebuję zrobić skrzynki trzygodzinnej. Tak osiem godzin stracić. Lecimy. Dwunasty level. Okej. Widzowie, czy tutaj też będzie jakaś tragedia? Czy tutaj też spotkamy jakiś deck, który jest naprawdę mega kosmiczny? Okej, gramy na golema. Teoretycznie nie powinno być źle, ale jeżeli tam będą e-barby, Inferno Dragon, Electro Dragon, nie wiadomo co tam jeszcze, to będzie kiepsko. Będzie kiepsko, naprawdę nie wiem, czego mam się spodziewać. Okej, pojawiły się minionki, więc ja muszę tutaj zazapować sobie. O, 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 o! Dawaj, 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 bardzo ładnie. Bardzo ładnie Royal Giant. Jezu, gdybym miała zapa, to mogłabym to po prostu zniszczyć. Pięknie! Ja teraz mogę lecieć z Royalem od środka. Ej, czyli ładnie go poskładam, widzowie. Ładnie go poskładam. Ja pierdzielę, mówiłam wam o e-barbach, że mogą się pojawić i one się faktycznie pojawiły. Ale tam Inferno zjada. Wow. Wow. Inferno ładnie zjadł. Lecimy sobie z Mega Minionem i będziemy kończyć mojego przeciwnika. No ta pierwsza... O, oddał mi walkę. No cóż, yy, nie miał wyjścia, bo naprawdę nie miał ze mną szans. Tak skromnie mówiąc, no to faktycznie nie miał szans. Szans. Good game, czyli trzy walki zrobione, dwie wygrane. Ta pierwsza no naprawdę była ciężka, ale udało się, udało się coś wygrać. Także jestem mega zadowolona. Znowu ośmiogodzinna skrzynka. No kurde, będę musiała po odcinku zagrać. <gasps> Odbieramy sobie legendarny token i będę mogła doładować do mojego, albo w sumie... A zostawię sobie. Na razie nie będę loga e, ruszać. Otworzę sobie skrzynkę. Jezu, trzydzieści jeden dni do końca sezonu. Widzowie, czy pobijemy swoje rekordy, czy nie pobijemy? O, to jest kurcze pytanie. Także moi drodzy, mam nadzieję, że Wam się odcinek spodobał. Tak się prezentuje mój deck. Mam nadzieję, że w następnym odcinku, który pojawi się z tego konta, to że będę miała więcej golda.
I że po prostu zrobimy sobie Mega Miniona na max level, bo jednak jest mega użyteczną kartą. Także jeżeli macie, nie wiem, cztery osiemset, cztery siedemset yy, i Royal Gianta na naprawdę przyzwoitym levelu, razem z tymi kartami, to po prostu możecie sobie tym deckiem zagrać. Co prawda nie zawsze Wam się uda wygrać, no bo tak już jest w tej grze, że nie zawsze się nam udaje, ale tak z ręką na sercu polecam Wam ten deck. Możecie nawet nim grać na dwa na dwa, ale na jeden na jeden też jest całkiem fajny. Tylko naprawdę trzeba mieć e, ok levele, bo jednak granie Royal Giantem na levelu czwartym, piątym, no to naprawdę nie ma sensu, ale jeżeli macie tak na trzynastym jak ja, ale na czternastym byłoby lepiej, to możecie spokojnie grać. Także to tyle, trzymajcie się ciepło, do usłyszenia jutro. Bye.